Cześć, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj omówimy temat sadzenia ziemniaków oraz początkowej uprawy. Jeżeli jesteście zainteresowani, zostańcie z nami, kliknijcie łapkę w górę i lecimy. Sadzenie ziemniaków to jeden z najważniejszych momentów w sezonie rolniczym. Właściwe przygotowanie pola, odpowiedni termin i dobór sadzeniaków mają ogromny wpływ na jakość plonu. W tym materiale przedstawimy Wam krok po kroku, jak profesjonalnie posadzić ziemniaki, zarówno w małym gospodarstwie, jak i na większą skalę. Optymalnym terminem sadzenia ziemniaków w Polsce przypada to od połowy kwietnia do połowy maja. Najważniejsze jest jednak, by temperatura gleby na głębokości 10 cm osiągnęła co najmniej 7-8 stopni. Sadzenie w zbyt zimnej ziemi może opóźnić wschody i zwiększyć ryzyko chorób. Warto również unikać okresów z przymrozkami. Młode kiełki są bardzo wrażliwe na mróz. Gleba pod ziemniaki powinna być dobrze rozluźniona i przewiewna. Idealnie, jeżeli wykonano orkę zimową. Wtedy wystarczy wiosenna uprawa, np. agregatem lub broną wirnikową. Ważne, by gleba nie była zbyt mokra ani zbyt sucha w momencie sadzenia. Przed sadzeniem warto też skontrolować pH. Ziemniaki najlepiej rosną w glebie o odczynie lekko kwaśnym. Jeśli zachodzi potrzeba wapnowania, najlepiej zrobić to jesienią. Do sadzenia używa się specjalnych bulw, to znaczy sadzeniaków. Powinny być zdrowe, czyste, z dobrze rozwiniętymi kiełkami 1-2 cm długości. Przed sadzeniem warto je skiełkować przez 2 do 4 tygodni w jasnym, chłodnym pomieszczeniu. Jeśli bulwy są duże, można je przeciąć. Ważne, by każda część miała minimum 2 oczka. Po cięciu należy pozwolić im przeschnąć przez dobę lub dwie, by zapobiec gniciu. Ziemniaki można sadzić ręcznie, co sprawdza się w małych ogrodach lub maszynowo przy użyciu sadzarek.
Ręczne sadzenie wymaga zachowania odpowiednich odstępów, około 60-75 cm między rzędami i 25-35 cm w rzędzie. Bulwy sadzi się na głębokości od 8 do 12 cm w zależności od rodzaju gleby. W przypadku sadzenia maszynowego wykorzystuje się jedno, dwu lub cztero, a nawet sześciorzędowe sadzarki. Urządzenie automatycznie umieszcza bulwy w glebie i formuje redliny, które chronią rośliny, zatrzymując wilgoć i ułatwiają wzrost. Ziemniaki mają duże wymagania pokarmowe, dlatego odpowiednie nawożenie to podstawa. Obornik najlepiej stosować jesienią, od 20 do 40 ton na hektar, by gleba miała czas na przetworzenie materii organicznej. Nawozy mineralne, fosfor, potas można stosować jesienią lub wiosną. Przykładowo fosfor od 80 do 120 kg na hektar, potas od 120 do 180 kg na hektar. Azot stosować tuż przed sadzeniem lub podzielić na dwie dawki, startową i pogłówną. Ważne, by nie przenawozić. Nadmiar azotu pogarsza jakość bulw i sprzyja chorobom. Sadzenie ziemniaków to nie tylko wrzucenie bulwy do ziemi. To cały proces, który wymaga wiedzy, doświadczenia i dobrego przygotowania. Odpowiedni termin, dobrze przygotowane pole, zdrowe sadzeniaki i właściwe nawożenie to klucz do sukcesu. Dzięki temu można liczyć na zdrowy, obfity plon i mniejsze ryzyko problemów w trakcie sezonu. My na dzisiaj kończymy. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Oczywiście, jeżeli chcielibyście coś dodać od siebie, zapraszamy do sekcji komentarzy. My się żegnamy, trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!